Pytania od y, Falatiego, za które można zdobyć pieniążki, czy pytania od widzów y, do was? Co robimy?
Pytania od widzów.
Myślę, że na szybko tak parę pytań.
Dobra, czyli teraz jeżeli ktokolwiek ma jakieś pytanie w związku właśnie z tym okresem, o którym opowiadaliśmy, znaczy ja w zasadzie kiwałem głową, no to możecie teraz zadawać te pytania i myślę, że jeżeli ktoś ma jakieś konkretne pytanie do na przykład Falatiego w związku z grą World of Tanks, też może strzelać.
No to muszę chyba się zalogować na to, żeby w ogóle widzieć te pytania. Tego co widzę. Albo nie widzę.
Aha, yy... nic nie widzisz? Nie widzisz tych pytań?
Nic nie widzę, ja mam pusty ekran.
Aha, ty faktycznie to może trzeba się zalogować, no bo ja wszystko widzę.
Okej. No to, to, to trochę nie ten. A ty, Fati, widzisz coś?
Nie.
O, no to, yy, czyli wychodzi na to cholewcia, że mm, nie...
No właśnie. To ty będziesz czytać pytania, a my będziemy odpowiadać. O, może tak. W takim razie.
Tak będzie najlepiej.
Trudno się mówi.
Aha, aha, aha. Yy, Faja, kiedy live z czołgów? <laughs> To było... Mm, jakie straty w ludziach były w tym okresie? Zapytał się Zuben dziewięćdziesiąt trzy.
Znaczy chodzi o straty w wojnie koreańskiej.
No przypuszczam.
E, tak naprawdę to nie wiadomo, znaczy no tam Ameryka, amerykańskie czy zachodnie są dosyć dobrze znane, bo to tutaj to należy pamiętać, że ten konflikt szybko przybrał formę zasadniczo jakiejś wojny na polu pozycyjnej i te, te walki były dosyć krwawe. To pe- pełnej liczby ofiar nie znamy, zwłaszcza cywilów, ponieważ to, co się działo, zwłaszcza kiedy przyjeżdżały fronty i obie strony, obie strony koreańskie czyści, czyściły w ogóle, że tak powiem, region z załóżników komunizmu bądź kapitalizmu, no to tutaj naprawdę nie wiemy dokładnie, ile tych osób zginęło. Nie wiemy też, jakie były straty tej ochotniczej armii chińskiej, aczkolwiek najprawdopodobniej były one gigantyczne. Więc są różne szacunki. Tam mówi się o ponad milionie łącznie zabitych, rannych cywilów i żołnierzy. Niektórzy mówią, że dwa miliony. Jakby patrzę na straty Zachodu, to, to znowu nie są takie duże, bo tam to się zamyka chyba w stu paru tysiącach. Także tutaj nie wiadomo.
No, znaczy straty Zachodu też nie były małe, bo w sumie dwieście tysięcy, dwieście tysięcy zabitych
Aha, no to jeszcze mniej więcej.
i ponad pół miliona rannych, ale to, no właśnie, straty zachodnie są w miarę dobrze znane, natomiast straty północy czy straty komunistów to jest jedna wielka zagadka.
No też poza tym, nie wiem, jeśli te osoby, które oglądały sobie taki serial jak Masz, to właśnie dzieje się właśnie tam w Korei.
No to wielu tych też, zwłaszcza jeśli chodzi o rannych, to taka ciekawa statystyka, od tego momentu chyba przestano tego robić, zaczęto to już pilnować. Zaliczano często jako rannych dwukrotnie, trzykrotnie żołnierza, który dostał ranę, pojechał do szpitala, spisano go, wrócił na front po jakichś dwóch tygodniach, dostał ranę, wrócił do szpitala, znowu go spisano. Także tu też te... A, że to była walki pozycyjne i ogólnie dosyć... A, i jednocześnie też bardzo szybko ściągano, Amerykanie się wyspecjalizowali w szybkim ściąganiu w ogóle rannych z pola walki, dzięki czemu te straty w zabitych były mniejsze, no to ta liczba się bardzo zwiększyła. Poza tym też wielu żołnierzy zaginęło w czasie walk.
Ile...
Trochę ich, tak,
S... No, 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 dokończ zdanie, bo już chciałem następne.
że wielu z nich, wielu Amerykanów w ogóle pouciekało do, do, do swoich braci komunistów, ponieważ wiadomo, że propaganda komunistyczna nadal jeszcze działała na świecie. Byli tacy, którzy uciekali na drugą stronę.
Ile spalał przeciętny Patton na sto kilometrów? I skąd brał paliwo? Ciężkie pytanie, nie?
Znaczy dokładnej, dokładnej wartości nie znam, ale z tego co kojarzę, to powinno być coś koło czterystu litrów na sto kilometrów. trzysta czterysta litrów na sto kilometrów, coś takiego.
Czyli zdecydowanie dużo.
Zasadniczo każdy czołg dosyć mocno ciągnie paliwo i powiedzmy sobie szczerze, gdyby jakby ktoś chciał sobie kupić czołg na zasadzie, że będę sobie nim jeździć do pracy, to by się szybko przytykał z pieniędzy, musiałby sprzedać dom dosyć szybko, także czołgi mają do siebie, że palą olbrzymie ilości paliwa. A skąd brał?
A s-, no właśnie, skąd?
Z dostaw.
Z dostaw, tak? Ty?
Z dostaw. Ciężarówki wszelkiego rodzaju dos- podjeżdżają do czołgów. Czołgi się wycofują na pozycję, gdzie na tak zwany wypoczynek, gdzie zasadniczo tam dokonuje się jakiś szybki przegląd, czy coś nie jest uszkodzone, dostaje się nową amunicję, bo przecież amunicja też się zużywa, dostaje się nowe paliwo, tankuje się, polerowanie, przykręcanie opon, taki wiesz, pit stop jak na, na Formule jeden i z powrotem do walki. Także paliwo zawsze jest dostarczane na front. To jest zresztą dobre pytanie, ale to już od drugiej wojny światowej była jedną z kluczowych właśnie kwestii, że ten sprzęt, sprzęt właśnie mechaniczny, w ogóle wojska zmechanizowane potrzebują tego paliwa cały czas dostarczane i dlatego też zawsze jak patrzymy na przykład na ilość sprzętu w jakichś dywizjach zmotoryzowanych, zmechanizowanych czy pancernych, no to połowę, że tak powiem, wozów stanowią często właśnie jakieś ciężarówki dostawcze. Ciężarówki, później śmigłowce, helikoptery czy samoloty dostawcze. Także tutaj to jest zawsze ważna kwestia.
No tak, o, tutaj znalazłem informację. Fakt, że to jest e, angielska wiki, ale jednak daje jakieś pojęcie. Dla M czterdzieści sześć e, Patton e, pojemność zbiorników paliwa osiemset osiemdziesiąt osiem litrów, e, zasięg operacyjny osiemdziesiąt mil.
Mhm.
Czyli sto, czyli osiemset siedemdziesiąt litrów paliwa wystarczało na przejechanie stu trzydziestu kilometrów, mniej więcej.
Czyli nawet w...
No, dzisiejszy standard to chyba jest około tysiąca zasadniczo.
Oh my god.
To znaczy, z tego co wiem, we współczesnych M T B standardem jest zużycie na poziomie od dwustu pięćdziesięciu do ponad ośmiuset litrów na sto kilometrów, w zależności od rodzaju napędu i od tego, czy mówimy tutaj o jeżdżeniu po drodze, czy, po, czy w terenie.
Mhm.
Pojemność zbiorników paliwa z reguły wynosi tysiąc litrów albo ponad tysiąc litrów, ponieważ standardem, jeśli chodzi o zasięg, jest około od mniej więcej czterystu do sześciuset kilometrów. Generalnie zresztą dzisiejsze M T B mają dosyć duży zasięg jak na czołgi.
Tak, też może ciekawostką jest taką, że właściwie po wojnie wprowadzono coś takiego jak dodatkowe doczepiane zbiorniki paliwa właśnie na podróże. E, zwłaszcza to u czołgów sowieckich jest, często można sobie znaleźć na zdjęciach, jak mają z tyłu takie wielkie beczki doczepione do tam tyłu podwozia i to właśnie tam zazwyczaj był dodatkowy, dodatkowy magazyn właśnie, dodatkowy pojemnik benzyny. Je w teorii odczepiano w trakcie walki, aczkolwiek różnie z tym bywało, bo
No w praktyce wychodziło różnie.
tak, bo zwłaszcza, że jeśli, zwłaszcza jeśli a, jak szła ofensywa, to z biegu praktycznie atakowano czasami. Zwłaszcza robi, tak robili Syryjczycy w czasie wojen z Izraelem, że jechali praktycznie z marszu, jechali i od razu uderzali. Co miało często złe, zły wpływ na stan <laughs> przeżywalności, bo jak dostał, jak czołg, nie, nie daj Boże, dostał ten zbiornik, no to paskudna eksplozja mogła się zdarzyć, albo w ogóle się czołg podpalił, powierzchnia, a to już nie muszę mówić, jak się, jak się siedzi w rozgrzanym czołgu.
Dokładnie.
Dobra, Falatti. Czy będzie wprowadzone w World of Tanks chińskie i japońskie drzewko artylerii i T D ków?
Trudno powiedzieć, wiem, że jeśli chodzi o japońskie drzewko, to jest to dosyć prawdopodobne, ponieważ Japończycy projektowa-, ponieważ Japończycy projektowali względnie dużo pojazdów jednej i drugiej kategorii. I to jeszcze począwszy od czasów drugiej wojny światowej, natomiast wiem, że z chińskimi źródłami jest problem. Chińczycy generalnie produkowali czołgi, natomiast byli w dużo mniejszym stopniu zainteresowani artylerią mobilną, tudzież niszczycielami czołgów.
No,
Zwłaszcza z niszczycielami czołgów jest problem.
no przede wszystkim, znaczy oni robili coś takiego jak niszczyciele czołgów, były projekty otóż na czołgach standaryzowanych, czyli T pięćdziesiąt pięć czy T pięćdziesiąt dziewięć, przy późniejszych rozwiązaniach montowano mocniejsze działa. W grze akurat tak, zasadniczo w grze to już jest, w postaci właśnie tych finalnych dział w tych, właśnie w tych czołgach chińskich, że tam mają sto dwadzieścia dwa milimetry, w którym swoją drogą Chińczycy się zakochali, nie wiedzieli czemu. I właśnie były tego typu wersje, natomiast nie robiono. Natomiast jeśli chodzi o artylerię, to jest znowu inny problem.
Chińczycy bardzo faktycznie lubili artylerię samobieżną, ale nie, mają takie małe zboczenie, że to jest jednak w dużej części artyleria, ale rakietowa. W dużej części wywodząca się po prostu od słynnej Katiuszy, więc no, artyleria rakietowa to jest troszkę zupełnie inna sprawa i tutaj chyba trzeba by w ogóle zmienić, zmienić w ogóle całą mechanikę gry do tego, żeby to miało ręce i nogi. Ja osobiście bym raczej nie był za tym, żeby w ogóle wprowadzać takie drzewko, bo byłoby ono naprawdę szyte na... Byłoby takie moc, mocno ściemniane zasadniczo to drzewko, to już tak na chyba. No chyba, żebyśmy zrobili w ogóle kopię wklej znowu z drzewka sowieckiego. A to chyba nie o to chodzi.
No tak, ale to z kolei tak, nie całkiem o to chodzi.
Ja mam takie pytanie od siebie do Falattiego, bo słyszałem gdzieś już y, na stronach internetowych, że w czwartek mamy test y, patcha dziewięć dwa. Czy cokolwiek można na ten temat powiedzieć?
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam.
Okej, co my tu mamy jeszcze? Falatti. Kiedy i ile nowych modeli H D zostanie wprowadzone? Kiedy Wargaming planuje wprowadzić Havoc?
Generalnie wprowadzenie Havoka jest planowane na ten rok, szczegóły no to zobaczymy, ale mamy nadzieję wprowadzić go jak najszybciej.
Faja, czy lubisz pasztet? Wolę mięcho czyste, bo w pasztecie nie wiem dokładnie, co tam zmielone. Jak już pasztet, to na pewno domowy, z wiadomych składników. Co tutaj? Czy to prawda, że W T A S sto dostanie nerfa i z sześciu pestek zostanie tylko pięć? To chyba do Falattiego.
Wiem, że są takie plany, jeśli chodzi o wersję dziewięć dwa, ale to jeszcze wszystko musimy, musimy zobaczyć, to jeszcze zobaczymy w testach, jak będzie wyglądać, także no, zobaczymy.
Faja, jak u ciebie z pogodą? A więc zerkamy i o dziwo jest ładna, ładne niebo, ale pada deszcz. <laughs> Dobra, jeżeli już nie ma pytań, to może jakiś konkursik dla tych pięćdziesięciu widzów, żeby ktoś coś wygrał. Faja, jakie lubisz, czy lubisz ładne dziewczyny? Wiadomo, lubię ładne dziewczyny, tylko... A dobra, nieważne. Co tu jeszcze? No nie ma, nie ma już tutaj żadnych pytań. Jeszcze ostatnia, ostatnia szansa, jeżeli ktoś ma jeszcze pytanie do Falattiego, czy też związane z historią czołgów, to teraz strzelajcie.
No to
Jeżeli nie, to już Falatti i Laniet myślcie nad jakimś pytankiem. Zaraz będzie pytanie dla was i kto pierwszy odpowie poprawnie, otrzyma Falatti? Co otrzyma?
Halo? Laniet?
pięćset złota.
Aha, to była, to było, trzeba było przem...
Tak, nagrodą będzie pięćset złota, tylko no. Może niech najpierw Laniet zada pytanie, potem ja zadam, potem znowu Laniet, może spróbujmy w ten sposób.
To czekaj, czekajcie, momencik, jeszcze zerkam, czy są jakieś pytanie. Yy, czy Polacy coś kombinowali? Nie wiem, o co chodzi. Czy nowo wprowadzone...
<laughs> Coś zawsze coś kombinują.
<laughs> czy, czy nowo wprowadzone czołgi premium będą w H D?
Polacy zawsze kombinują, tak? Że odpowiedź tutaj brzmi tak.
Czy nowo wprowadzone czołgi premium będą w H D?
Szczerze mówiąc, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Yy, czy nowo wprowadzone czołgi w W O T od razu będą w H D?
No.
To jest niewykluczone, ale jeszcze zobaczymy.
Kiedy będzie drzewko europejskie?
Jest w planach, ale naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć kiedy.
Czy możliwe, że typ pięćdziesiąt dziewięć będzie jeszcze do zakupienia?
Bardzo mało prawdopodobne. To znaczy, nie da się tego wykluczyć na sto procent, <laughs> ale bardzo, bardzo wątpię.
Kiedy zostanie wprowadzony T pięćdziesiąt cztery Premium?
Jeśli zostanie wprowadzone.
Czy naprawdę Hitler zabił swojego psa?
Wedle dostępnych źródeł historycznych tak, ponieważ chodziło o wypróbowanie trucizny.
Czy T dwadzieścia osiem prototyp to wymyślił Wargaming?
Nie. To jest maszyna faktycznie prototypowa, którą testowano.
Czy kiedyś zostaną wprowadzone serwery Channel trzy i cztery?
Jeśli zajdzie taka potrzeba, to oczywiście tak.
Co z polskimi czołgami? No to to już wiadome stare pytanie. Czy coś kiedyś będzie jakiegoś polskiego?
Możliwe, ale w tej chwili naprawdę nie sposób powiedzieć.
Dobra, myślę, że to już wystarczy. Jeżeli jeszcze coś by było, no to zerkniemy. Ale leję, kurde. A więc teraz pytanie za pięćset golda.
No tutaj też.
I robimy to w ten sposób, że kto pierwszy odpowie poprawnie na czacie, no niestety ja tylko to będę widział, wy tego nie widzicie, bo nie jesteście zalogowani.
Ale wierzymy, wierzymy.
To ja to nawet, ja to nawet dam tak, żeby się nagrywało i żeby było wiadomo, żebym to miał nagrane, nie? Kto odpowiedział poprawnie. I otrzymuje pięćset golda. Jeżeli nie zdążę to teraz wyłapać, no to będę się jakoś kontaktował. Osoba, która od, poda odpowiedź, od razu też podaje nick w grze, żeby było wszystko jas-, jasne, bo ja na hitboxie nie, nie streamuję zbyt często, chyba trzeci raz, więc nie wiem dokładnie, jak tam później z tymi wiadomościami i tak dalej.
Jasne.
Więc pytanie, kto pierwszy da odpowiedź, myślnik i swój nick w grze. A więc pierwsze pytanie, lecimy.
Aha, ja pierwszy, tak? No dobra.
Tak, jakbyś mógł.
No dobra, no to pytanie proste zasadniczo. Wymieniałem czołgi, które służyły w Korei i służyły także w drugiej wojnie światowej wcześniej, ale nie, nie powiedziałem o jednej maszynie. Maszyna, chodzi mi tutaj o maszynę oczywiście aliancką zachodnią. Jaka to maszyna? Dodam, że nie jest to wersja standard, standaryzowana. Czyli to nie jest ta najbardziej powszechna wersja tego, tej maszyny.
<clears throat> Sherman. Pierwsza odpowiedź.
No Shermana wymienialiśmy akurat dzisiaj.
Tak, tak, tak. Comet.
Mm-mm.
Chaffee.
Mm-mm. Na razie są wymienione te, które wymieniałem. Jest jeden, jedna maszyna słynna bardzo, której nie wymieniałem jeszcze.
Cromwell. Black Prince.
Nie.
M trzy. T jeden. T dwadzieścia dziewięć. M czterdzieści jeden. T trzydzieści cztery.
Czołg zachodni?
Czołg zachodni. Ale nie, bo jest T trzydzieści cztery y, amerykański i rosyjski.
No ale to był tylko prototyp T trzydzieści cztery. Mówię o maszynie, która brała udział w działaniach wojennych.
<laughs> Valentine, haha.
Nie, Valentine nie.
T pięćdziesiąt cztery, Leopard zachodni.
Hmm. Jeszcze
Y...
R L też nie. R L nigdy nie opuścił zasadniczo poligonu. M dwadzieścia.
O, ty też już to widzisz.
No bo wrzuciłem sobie na dużym tym.
Aha, aha.
Tygrys, Jackson, Walker Bulldog jeszcze nie powstał. E, nie, Tygrysek nie. Czołg lekki Lotus został wycofany w latach czterdziestych. Chodzi mi o czołg, który był używany w czasie drugiej wojny światowej, bojowo. Słynny czołg zresztą bardzo. Jednocześnie był też używany w Korei, ale nie w wersji powszechnie znanej. To nie była ta wersja podstawowa, czyli taka typowy czołg, tak?
I nie był mówiony w trakcie y, rozmowy, która trwała od godziny czternastej. Czyli nie wszyscy, nie wszyscy może teraz, y, którzy są, to byli.
Dokładnie. O, jedna dobra odpowiedź. Nie wiem. Tak, to jest świetna odpowiedź. Ktoś się przyznał, a nie strzela. Chyba mamy, chyba mamy osobę, tylko nie wiem, czy zaliczyć, biorąc pod uwagę, jak to, jak to jest napisane. Ech, dobra.
<laughs> Her...
Niech będzie. Viking dziewięćdziesiąt dwa, tak, Churchill.
Her... Her... Herli, Hercil.
Harry, Harry Little.
Oh my god. Ale y, ładniej napisał Antharnest.
Tak. Ale on napisał Churchill trzy znowu i uszczegółowienie było niezbyt trafione. Myślę, że zaliczymy Wikingowi.
Dobra, zaliczymy Wikingowi Wiking. Napisz teraz swój nick w grze.
A chodziło mi o maszynę, wóz inżynieryjny, zbudowany właśnie na, znaczy stworzony na podwoziu Churchilla, wyposażony zresztą w haubice. To jest ta wersja słynna Avre, czyli był właśnie taki wóz inżynieryjny z haubicą.
Dobra, mamy, yy, mamy nick, który yy, sobie yy, zapiszę.
Zapiszę sobie go tu. Czyli jednego mamy zwycięzcę. Wygrałeś pięćset golda. Następne pytanie może teraz Laniet.
Czemu ja wiem?
Falati!
Laniet, czy może... Nie, to może ja.
<laughs> Tak.
To będzie dosyć proste pytanie, mianowicie, jak wiadomo, początek wojny koreańskiej wyglądał tak, że jednostki północy zaatakowały, zajęły dziewięćdziesiąt procent terytorium Korei Południowej, po czym losy wojny się odwróciły, gdy Amerykanie dokonali kontrataku i wylądowali i dokonali nagłego desantu. Pytanie, w jakim miejscu miało miejsce to lądowanie? Gdzie, gdzie, to się, gdzie to się działo? Jak, jak nazywa się ta miejscowość?
Czekamy na odpowiedzi. Filipy, Filipin. Laniet, jak zerkaj tam, bo ty jesteś historyk, ja jestem raczej matematyk.
Ja sobie zaglądam, ale Filipiny to trochę daleko. Tak trochę jakby zrobić desant pod Gdańskiem i zrobić go w Afryce Północnej. Yongbyon?
Yongbyon.
To znaczy Białystok po chińsku, tak?
<laughs>
<laughs> O, jest, już jest. Netfinder, Incheon. Chociaż to też źle zapisane, ale już nie będzie.
Ale tak, ale generalnie chodzi o Incheon, więc zaliczamy tę odpowiedź.
Netfinder. No. Netfinder, podaj nick w grze. Czyli znajdywacz netu.
Dobra.
W skrócie, Netfinder.
Albo siatek.
Albo kto?
Albo siatek, po prostu.
O!
Chodzi po boiskach do siatkówki, siatki ściąga.
Czyli Netfinder to jest po prostu Netfinder, tak? Czy, log, czy login? Ja sobie może, nie wiem dokładnie, ja sobie zapiszę. Yy, czyli po prostu Netfinder, tak?
To,
Dobra. Yy, Okej. Czy jeszcze, jeszcze zadajemy pytania?
to jeszcze jedna seria.
Tak, Falati?
Ja mam przygotowane jeszcze jedno pytanie.
No to jeszcze mogę też jedną rzucić.
Dobra.
E, Pytanie znowu będzie do Korei, bo to w sumie dzisiaj o tym było głównie. E, Amerykańscy pancerniacy e, malowali sobie na kadłubach pewną specyficzną rzecz, ponieważ uważali, że e, jeśli będą to malować na swoich pancerzach, to Azjaci jako durni podludzie się wystraszą i uciekną. Tak to bezpośrednio, tak, to, tak, tak uważano wtedy. To pomijam oczywiście wątki rasistowskie, ale tak, wtedy, tak to robiono. Co, co malowano na tych swoich pancerzach? Że, że mieli się niby wystraszyć straszliwie, uciekać od tego.
Orły, faje, ptaki, gniazda, świnie, zęby.
Gołe baby? Nie, no przecież wiadomo, że...
To raczej by przyciągnęłoby chyba raczej.
No, raczej by przyciągnęło, wiadomo, jacy Chińczycy są zboczeni. Sm...
O, ktoś tu już bliżej trafia. Nie, smoki nie.
Nie smoki, ale coś bliziutko.
Jakby psy malowali, to Koreańczycy by je zjedli.
<laughs> Pan...
Czaszki, genitalia.
Panterę rekina.
Pantera. Jest to... Tu już to jest rudego Chińczyka. Jest, jest kolega Zube... Zuben? Zuber?
Zuben dziewięćdziesiąt trzy.
Tygrysy, dokładnie, tu chodziło o tygrysy. Mal, próbowano też malować smoki, były też orły, ale chodziło o tygrysy, bo to był najczęstszy malunek. Faktycznie malowano na przedzie kadłuba, tak jakby robiono oczy, całe te paski tygrysie i nie wiem.
Tylko chyba to tak robili na odwrót, tak że lufa to był ogon tygrysa, nie?
Nie, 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 przodem, bo wiadomo, nie ustawiasz czy, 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 czołgu tyłem do, do przeciwnika, bo ci od razu wlezie, wlezie pestka w najsłabszy punkt przecież. Ale był...
Zuben dziewięćdziesiąt trzy, jaki masz nick w grze? Również Zuben dziewięćdziesiąt trzy? Tak, w grze Zuben dziewięćdziesiąt trzy. Mamy trzeciego zwycięzcę, pięćset golda oraz czwarte pytanie od Falattiego.
Okej, pytanie będzie dosyć proste, mianowicie jak nazywał się przywódca Korei Północnej, który wymyślił całą tę inwazję i rozpoczął wojnę?
Bo wiesz co?
To chyba jest proste, tak mi się wydaje. Przypuszczalnie mógłbym trafić.
No wiesz, nie zawsze muszą być trudne pytania.
Jajami o matę. Tu kolega. Kim Jong-un.
Może jednak to nie jest takie proste pytanie.
Aha, no faktycznie, może jednak.
To jest Kim Jong-il.
Aha, czyli już jest Tomek, tak?
Kim...
Nie. To nie był Kim Jong-il.
Kim Jong... To nie był.
Chwileczkę, chyba już pada odpowiedź, ale muszę się upewnić co do człowieka. To mi się trochę chłopaki mieszają.
Jajami o matę.
Dobrze, nie, już jest, jest już odpowiedź, dobrze.
Lee Sing-man?
I nie, nie, Lee Syngman nie. Chodziło o Kim Il-sena. Tak? O czegoś...
Kim Il-sen, tak?
Tak. Kim Il-sen,
Czyli,
Teraz...
dokładnie tak.
ale, ale on już wygrał, to co? Dostaje następne pięćset.
Nie, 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 Walet... Ja tu widzę jednego gościa, jedną osobę.
Aha, bo tak, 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 Wal, Walet grzmoci nogi.
Walet Grzmocinogi.
Dobra, kolego, Walet grzmoci nogi. Czekamy o jaki ma nick. Walet grzmoci nogi. Jaki masz nick? Yy, Rosolnik.
To, to, to była prawidłowa odpowiedź. Walet Grzmocinogi. Przywódca wojsk Północnej Korei.
Dobra, czyli co? Yy, to wszystko. Yy, Historia czołgów. Yy, oczywiście na żywo oglądało nas yy, nieco ponad pięćdziesiąt osób tylko, ale yy, oczywiście nie robiłem żadnego filmiku zapowiadającego yy, A to na pewno spowodowałoby większą ilość widzów. Myślę, że spotkamy się, może nie wiem czy za tydzień, bo za tydzień jest wiele imprez. U mnie w Bielsku jest Operacja Południe i ja będę w piątek, sobota, niedziela zapewne wieczorkami przebywał z czołgistami klanu Who is Next oraz innymi, popijając Coca-Colę na tej imprezie. Ale też nie tylko ta impreza jest w Bielsku, bo wiem, że coś jest zorganizowanego właśnie jedenastego dwunastego Falati przez Wargaming, nie?
Owszem.
To nie wiem, czy mógłbyś...
Ale to gdzie indziej.
A mógłbyś tak, to jest coś chyba przy Poznaniu, nie?
Tak, tak, w Gostyniu.
Czyli mm, osoby blisko mieszkające w Bielsku zapraszam na operację Południe, piątek, sobota, niedziela w przyszłym tygodniu. Ja tam będę, łatwo mnie poznać, łysy z brodą. A yy, w Gostyniu w tym samym czasie, czyli piątek, sobota, niedziela, yy, koło Poznania będzie, co będzie Falatti?
Będzie nasz zespół do spraw społeczności na zlocie, na zlocie, na zlocie pojazdów militarnych w Gostyniu. Na razie powiem tak, więcej na ten temat można, można przeczytać na naszym portalu. Będą, no mnie niestety nie będzie, ale będzie cała reszta zespołu, także myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie.
Czyli będzie na pewno y, bardzo ładna kobieta y, o niku. Kurde, nie.
Commander Latina.
No nie.
Latina, ale nie, że za, nie, zapomniałem, bo ona jest taka ładna, że po prostu zaćmiło mnie. Yy, zapomniałem, Latina, oczywiście bardzo, bardzo fajna dziewczyna, Latina. Latina. Dobra, yy, to co, to dziękujemy za uwagę, czyli spotkamy się za dwa tygodnie yy, w niedzielę o godzinie czternastej.
Tak jest.
Informacje jeszcze podam w filmiku zapowiadającym, aby więcej ludzi właśnie mogło brać udział na żywo, bo przynajmniej fajnie jest, można popytać Falatiego, czy będą polskie czołgi i co jest lepsze, I S cztery czy I S siedem, to można się zapytać Fai, ala nie da, czy Hitler zjadł psa. A więc dziękujemy za uwagę i zapraszamy do następnych historii czołgów. Na razie, trzymajcie się.
Dokładnie tak.
Cześć.